Witam, z tej strony Mały Gracz i dzisiaj po raz drugi gramy w Minecrafta, ale dzisiaj już na szczęście nie mam, pobrałem już innego Minecrafta bez tych modów i już nie mam wszystkiego na hita. <clears throat> A więc mogę wam zrobić survivala. Dopóki nie dojdę do endu, to <clears throat> po prostu, wiecie, nie kończę tej serii. A później to mogę robić jakieś speedruny z komendami. Oczywiście jak będę umiał dopiero na tym grać. <clears throat> Bo nie, na razie to dobrze wiecie, że nie umiem na tym czymś grać. <clears throat> Do widzenia. Zabierzmy sobie lepiej ziemniaczki. Jak widzicie, to już upolowałem jedną, oczywiście krowę. Fajnie, że tu jest w ogóle ta woda. Tak. Weź panu do wody. Dobra. Dobra. Dobra, zniszczyłem mu jedno pole, ale coś. I tak to wygląda. To są boty. Chwila. Mi się nie chce szukać łóżka, więc zrobię taki. Nie będę wpisywał dnia, tylko set block 71 spacja 67, bo ja chcę, żeby to było w mojej wielkości, i 176 i spacja b e bed. No i patrzcie, mamy łóżeczko, idziemy spać. No i jak widzicie, mamy łóżeczko. Znowu coś podeptało? Dobra, rozumiem. Chyba każdy wie, co to za muzyczka.
Co tam łazi? Myślałem, że tam zombie w diamentowych spodniach chodzi i hełm. Widziałem coś takiego niebieskiego, ja się tak wystraszyłem już. Nagrałbym wam tak po prostu coś z modami, nie? Tylko że patrzcie, ja mam 3 mody i nie mogę w ogóle ich włączyć. Jak ktoś wie, jak się włącza mody do Minecraft Beta, to proszę mi napisać w komentarzu, bo ja nie wiem. Nie. Co, jak on tam się creeper dostał? Creeper. Oh man. Zaraz, to jak tam wrzucę coś. Mam nadzieję, że nie wrzucę coś. Coś się dzieje później? Nie widzę. Znika to. Nie, nie znika. Ja chyba to zabrałem. Chwila, bo ja chcę to wrzucić tak idealnie do tej dziury. O, i teraz ten... A, czyli tak to po prostu na bok. Nie wiem w ogóle, co robię też nie wiem, co robi kompostownik. Nie wiem w ogóle, po co on w tej grze jest. Tam łazi, czy tam łazi ten podwodny zombiak? Chodźcie tu! Creepery też. No. Nie wysadzaj krówki później. Czemu tam gdzieś łazi ten golem? Taki szczęśliwy, widzicie? Widzicie? To ja go tak w godzinę będę rozwalał. Już myślałam. Nie, biedna krówka, brałbym od niej mleczko. Na co dzień.
Przykro mi, ale muszę to zrobić. A tak. Nie będzie się budować płotkami, zapomniałem. W ogóle nie wiem, czy w ogóle tu jest gdzieś jakiś... A w ogóle powiedzcie mi jedno. Jest tu w ogóle jakiś farmer? Ja tu widzę samych villagerów bez niczego. Nie wiem dlaczego, ale villagerów nazywam villagery. Co? Jaka długa farma? Co jest? Jakie dziwne. Dziwne, no. Chyba pierwszy raz takie coś widzę. Śmieszne. Dwie farmy połączone ze sobą. Ja dzisiaj chyba to pograłem dopiero. Bo nie innego Minecrafta, ale chwila. Ustawienia. Tryb wieloosobowy, nie. Profil U. No. Wyłącz. Włączam. Wyłącz. Czy Wi-Fi. Będzie teraz włączone tylko... A właśnie, zapomniałem wam pokazać mojego skina. Patrzcie, jaki mały. Patrzcie, jaki maluch. Pobrałem sobie właśnie to na modach, tylko że tak jakby mody nie działają same. Muszę zobaczyć na moda, znaczy ten. Na YouTubie jak to się robi. Bo jak dobrze wiecie, to jestem głupi. Nie wiem. Oczywiście nie tak zwyczajnie głupi, bo tak bym w sumie nie nagrywał. Ale po prostu jestem głupi w Minecrafta. Nawet ja chyba... No ja dwa razy pokonałem smoka w sumie. Ale tak bym go nie pokonał, bo tylko musiałem sobie robić efekty na 250 serduszek oczywiście, nie? Elo? Mogę się... O, zamień. A co chcesz za buraki? To jesteś chętny. Zielona zbroja z... Ile flintu? Chyba coś ci się pomyliło. Pomyliło mu się coś. Pójdę jeszcze po tamte słowa.
Ja będę miał gorsze od. Mam nadzieję, że do mnie nie biegnie teraz golem. Ja się gdzieś tam w lesie zespałniłem. Ile słomy! W sumie pszenicy. Nie wiem dlaczego, ale zawsze w wioskach jest miliard kotów, a szczególnie w tych nadbrzeżnych. Nadbrzeżnych. Rozwalamy. Dobra. Rozwalone wszystko. Ile tego mam? To już sobie to przeróbmy. To wygląda ciągle, jakbym shiftał. Jest! Mogę dużo buraki. A w ogóle idzie w Minecrafcie upiec buraki? Bo ja nie wiem sam. Ja nie mówiłem, że jestem głupi w Minecrafta. Co to było? Ktoś tu pił ze słomki czy co? Kiedy w Minecrafcie są słomki? A nie, on chyba pił słomki tamten w wodzie. A w ogóle dlaczego? W ogóle ciekawe, dlaczego ten jest miliard na przykład, znaczy nie emeraldów, tylko endermanów ten w endzie, skoro tam też może być miliard zombiaków. A chyba odmian zombiaków akurat jest najwięcej. Nie, szkieletów jest najwięcej odmian. Już sam nie wiem ile. Pająk? No gastów na pewno jest najmniej. Bo one nie mają nawet odmian. Niektóre nie mają odmian, ale dużo nie ma odmian. Sprawdźcie. No dobra. O. Też idę sobie znaleźć jakąś skrzynkę. O, tu jest fajny domek. A sobie zamieszkam.
Dobra, dajmy sobie trochę. A, to mało mam w ekwipunku. Ile ja mam tej pszenicy? O łote. Film. Dużo trochę będzie chlebka, mi się wydaje. Dobra, idę pościnać drewno. Idę pościnać drewno. Dlaczego ja schowałem łóżko? No dobra. Tak jest. Od kiedy ktoś nosi łóżko w plecaku, wy mi powiedzcie. Dobra, my sobie tu postoimy. Mhm. Możemy wejść do łóżka. 14 minut już trwa. Mhm. No ja cię. W sumie dlaczego ja zawsze chcę wyjść przez ten balkon? Ja się ciągle mylę z moim Minecraftem na Xboxa, Boże. Bo gram na Xboxie też. A tam częściej gram, bo tu muszę, bo tego Minecrafta używam najczęściej do nagrywania, a tam mi się wydaje, że mi się o 3 razy lepiej nagrywa ten. Mi się o 3 razy więcej na ten Xboxie. Gra mi się. Patrzcie. Patrzcie, jakie to jest mało. Patrzcie, jaki ja jestem. A, dobra, ja to daję do tarczy. Patrzcie, jaki ja jestem mały. Buty to mi chyba sięgają do kolan. Ja chyba pójdę, ja chyba sobie pościnam te drewno. Pościnajmy sobie te drewno. Będą tu miały jakieś moby, ale co z tego, co nie? Dobra. Ja pamiętam jeszcze wersję Minecrafta, kiedy, wiecie co, kiedy zawsze jak się spawnowałeś, to zawsze byłeś w takim domku. To wiele ułatwiało czasami. Jak na przykład byłeś takim nubkiem i nie umiałeś nawet zrobić jednego domku malutkiego. Szkoda, że nie mam moda, który ten usuwa ten, który daje z liści fajne rzeczy. Może ja już bym miał przecież cały set netheritowy. W sumie mogę też go zespawnować, ale teraz to nas to nie obchodzi. Dobra, bierzemy.
To dajmy tu. To dajmy tu. Dajmy tu. Mamy kilofik. Zniszczymy sobie teraz tym to. Chwilę, bo wiecie, że jestem głupi w tego Minecrafta, więc sobie wyłączę te moby. Mam na normalne, mam może trochę ich dużo być. Jak dacie na trudny, to w ogóle. Dobra. Czemu tam są moje patyki? Czemu tam leży jeden mój patyk? Dobra. A jedynie jaką komendę mogę sobie wpisywać, to Night Vision. Jedyna komenda. Za chwilę może nam się przyda. Dobrze, że zebrałem jednak ze sobą crafting. Trochę drewna. Wiecie wy co? Teraz może się przyda ta komenda. E, F, F, nie egg. F, F, E, T, efekt. Małpa S. N, I, G, H, T, night, W, I, S, I, U, night freeze. <clears throat> 1, 1, 1, 1, 1, 1. 2, 5, 5. I patrzcie, mam night vision. Jak ładnie, pięknie. Jak widzicie, mam efekt na dużo trochę czasu. No, trochę dużo. <clears throat> No chciałbym... To wygląda teraz, jak po prostu bym był na...
O, jesteśmy w jakiejś kopalni. <clears throat> Teraz pochodnie mi się nie przydadzą. Nie wiem, do czego może się. A ile to 1000 minut w ogóle? Muszę za chwilę chyba zrobić ten kamienny kilof. Chodźmy sobie. Ślepy zaułek, po to. Ej, fajnie. Ten skin mi się chyba przyda, jak będę grał może tam z jakimś kolegą. Jak pobierze może jakiś mój kolega Minecrafta, to może mi się przyda do chowanego. Co ty tu robisz, nietoperz? Idź mi. Bo chyba się zbagował. Te, słyszeliście to? W tym momencie, kiedy właśnie ten się zrobił ten odgłos, kiedy właśnie to zburzyłem. Jakie to było fajne, jakby w to walnął tak u góry. U, jest. Nie, już my... O, chwila. To. Proszę. I to. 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 Dziękuję. I sobie zabieram to. Ja za chwilę. Ja może sobie później zrobię z tego ten set. Wiecie, to set. <laughs> Może uda mi się nawet znaleźć na tym odcinku diamenta. Może uda mi się pobrać moda, gdzie jest się takim Antmanem, tak to powiem. Boże! Ciekawe, czy już się tam pali ta wioska. Wow! Jak... Wow, ile tego? No dobra, ja się tak głęboko już dokopałem. Au.
Na szczęście chociaż mam skórzaną zbroję, która mi chyba nic nie daje. A ile jeszcze jej mam? Wy mi powiedzcie. Aha, mi się wydaje, że chyba dostajemy tylko jak dostaniemy obrażenia od mobów. Tak mi się chociaż to wydaje. Może. Ja chyba zrobię nawet serię Mały Gracz Nubek przechodzi całego Minecrafta na shifcie. Znaczy na kucaniu. Bo na shift to można już mówić w kompie, ale nie na telefonie, bo na telefonie nie ma nawet shiftu. Dlaczego w ogóle się przydaje shift? Bo go tak w ogóle nie używam, tak jakby na kompie. Więc jak ktoś wie, to mi proszę powiedzieć. Na pewno będzie mi wiedział mój brat. <clears throat> Dobra. Ja myślę, że powinienem się mieścić do jednej kratki, skoro mam takiego małego skina, co nie? Wy też? Tak myślę. Ojej. <clears throat> Dobra. <clears throat> Dobra, bieremy. 31 żelaza mam. Później jak wyjdziemy, to będzie trochę trudno. Może się tepnę po prostu. Nie, nie. O. Nie. Dobra, pójdźmy sobie na kucaniu. Później jeszcze tam zejdziemy. Strasznie dużo wody w tej kopalni, co nie? W kopalni to chyba tu gdzieś jest chyba jakaś kopalnia od górników, którzy ten chyba zalali kopalnię całą. Bo trochę zbyt dużo jej tu jest. Okej, to jest. Tu jest, czy jest. Dobra. Chwila. Za chwilę się widzimy. Dobra.